Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. Dzisiejszy materiał to ligowe komentary. Tytuł dzisiejszego materiału to Trudne początki dyrektorów sportowych i chciałbym w tym filmie powiedzieć, czy opowiedzieć Wam mój pogląd na sytuację dwóch nowych dyrektorów sportowych, czyli Bronisława Wawrzyńczuka i Aarona Cela. Bronisława Wawrzyńczuka traktuję jako dyrektora sportowego Anwilu Włocławek, mimo że nazwa jego stanowiska to konsultant do spraw sportowych, dlatego że chyba tylko i wyłącznie ten konsultant istnieje w tej nazwie, dlatego że nie jest to praca na pełen etat dla Bronisława. Jak sam mówił w wywiadzie, pracuje dla Anwilu trzy cztery dni w tygodniu i dlatego być może nie jest nazwane to jego stanowisko słowem dyrektor. Niemniej jednak Bronisław Wawrzyńczuk we Włocławku ma naprawdę wiele do powiedzenia, podobnie jak ma wiele do powiedzenia teraz Aaron Cel i obaj <clears throat> w ostatnich tygodniach, z tego co zdążyłem zauważyć, mierzą się z pewnymi opiniami czy z pewnymi problemami i właśnie o tych problemach chcę Wam powiedzieć. Zacznijmy od Anwilu Włocławek i od Bronisława Wawrzyńczuka, bo chyba największym problemem Bronisława w przypadku jego pracy obecnie jest to, że nie tak dużo osób, nie tak dużo koszykarzy i także trenerów chce do Włocławka jechać. I to jest to, to jest coś, z czego muszą sobie zdać fani we Włocławku sprawę, co w ogóle trzeba brać pod uwagę w przypadku kontraktowania zawodników do Anwilu. Polacy nie chcą grać we Włocławku. Taki można by było generalny slogan utkać. Jest pewien problem, jest pewna bariera, by polscy zawodnicy decydowali się na pracę we Włocławku, na granie dla Anwilu Włocławek. Z czego to się wiąże? To są takie rzeczy i życiowe, i sportowe. Na niwie sportowej. Po pierwsze, gra dla trenera, który jest nikomu nieznany. Trenera, który nie wiadomo jaki preferuje styl, nie wiadomo jak prowadzi zespół, jak wyglądają u niego treningi, nie wiadomo. Druga sprawa to jednak ta włocławska presja. Ja wiem, że w zeszłym, w zeszłym sezonie <clears throat> trener Przemysław Frasunkiewicz próbował tę presję od zespołu odpychać. Mówił, że presja to przywilej, przeróżnego rodzaju tego typu rzeczy, że we Włocławku to jest przyjemność gra, to jest gigantyczne wyzwanie, więc czego nie wie, on za bardzo nie rozumie, czego się inni boją. Natomiast nawet jeśli byśmy odłożyli wszelkie emocje na bok i postawili się w sytuacji polskiego zawodnika, który miałby iść do Włocławka, no to jest jednak dosyć oczywiste to, że on będzie się mierzył z presją znacznie większą niż chociażby w Gdyni, w Szczecinie czy w Dąbrowie Górniczej. We Włocławku jest presja na wynik. Musisz zasuwać, musisz dawać z siebie wszystko, musisz grać dobrze. Inaczej będziesz po prostu skrytykowany. Czy to dobrze, czy to źle? Moim zdaniem Nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi. Fanatyczne środowisko tym się charakteryzuje, że żyje koszykówką, żyje tym sportem, traktuje ten sport jako religię i to raczej jest coś fajnego, to jest jakiś ewenement. Nie zmienia to jednak faktu, że dla niektórych może to ciążyć, niektórym może to przeszkadzać, niektórzy chcą po prostu spokojnie pracować, bo trzeba pamiętać o tym, że dla wielu koszykarzy koszykówka to jest praca, to jest zarabianie pieniędzy, to jest wychodzenie codziennie do pracy i powrót do pracy. Nie chcesz, nikt nie chce za bardzo słuchać o sobie, że jest beznadziejny, do dupy i tak dalej w swojej pracy, więc trzeba to brać pod uwagę. Polacy do Włocławka nie chcą jeździć z uwagi na presję, jaką wytwarza na nich, na klub otoczenie, sponsorzy, kibice, fanatyczni kibice, którzy w poprzednim sezonie potrafili no dosyć o, szorstko, ostro potraktować swój zespół po porażce z Stalem Zielona Góra, gdzie naprawdę wielu zawodnikom dostało się po głowach i to w niezbyt parlamentarnych słowach. Niektórzy nie mają ochoty na to, żeby to, żeby te, takie rzeczy przeżywać. Można powiedzieć, że to brak ambicji. Można powiedzieć, że to jest oznaka bycia miękiszonem, bycia soft, że jak ktoś nie chce iść do Włocławka, nie chce grać w ambitnym środowisku, no to znaczy, że jest słabym sportowcem i tak dalej. Ja wiem, że można teraz rzucić takie formułki, natomiast koniec końców nadal Anwil mierzy się z problemem, że do Włocławka po prostu Polacy przyjeżdżać nie chcą. I to są te sportowe powody, które najczęściej się pojawiają, czyli przede wszystkim ta presja, z którą naprawdę wielu nie chce mieć do czynienia, nie chce się z tym bab, w tym wszystkim babrać, nie chce sobie czytać przeróżnych rzeczy. I druga sprawa to jednak duża niewiadoma, bo Anwil prze, przera, przeradza się teraz w zupełnie inną organizację i jednak jest to niewiadoma. Do tego wszystkiego trzeba pamiętać, że y, oprócz koszykówki, oprócz spędzania na hali czterech godzin dziennie, też ci ludzie chcą w jakiś sposób żyć. No i tutaj nie ma co się oszukiwać, Włocławek, stutysięczne miasto, ma o wiele mniej do zaoferowania niż Warszawa, Wrocław czy Trójmiasto. To też jest może wymówka, może to też niektórzy potraktują, <clears throat> że to tak naprawdę w życiu sportowca nie powinno mieć znaczenia, czy gra w klubie A, czy gra w klubie B, czy żyje w mieście A, czy żyje w mieście B, bo i tak ciągle podróżuje, i tak ciągle jest na walizkach, i, i tak tak naprawdę najważniejsze jest dla niego to, aby skupić się na pracy, aby jakby swoje umiejętności ulepszać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzeba pamiętać, że większość koszykarzy żyje z kimś, żyje z partnerkami, żyje z dziećmi, żyje ze swoją rodziną. I dla tej rodziny już jednak to ma znaczenie, gdzie, jego, gdzie ich mąż, gdzie ich partner gra w koszykówkę. Dlatego tak wielu Polaków, i mówi się o tym od wielu, wielu lat, tak bardzo ceni sobie grę w Trójmieście, bo jest gdzie wyjść na spacer, jest mnóstwo możliwości, mnóstwo restauracji, mnóstwo przeróżnych aktywności także dla rodziny. We Włocławku te możliwości są ograniczone i trzeba też o tym pamiętać. To znaleźlibyśmy naprawdę wiele przypadków, w których to partnerki koszykarzy mają bardzo mocny wpływ na ich finalną decyzję, jeśli chodzi o podpisanie kontraktu. Nie pieniądze, nie rola w zespole, ale miejsce do życia dla niektórych też się liczy i trzeba pamiętać, że Włocławek nie ma tutaj najmocniejszych argumentów. Bronisław Wawrzyńczuk mierzy się więc z sytuacją, w której ciężko jest namówić ludzi do gry w Anwilu Włocławek, mimo że argumenty za grą we Włocławku są naprawdę spore. Bo tak jak mówię, bardzo dobrze zorganizowany klub. Na warunki polskie to jest jeden z najlepiej zorganizowanych klubów i tutaj myślę, że żaden inny zespół, żaden inny prezes się na to nie obrazi. <clears throat> Dostęp do hali, sprzęt, profesjonalizm całego otoczenia to jest naprawdę na wysokim europejskim poziomie. Dodatkowo ambitne środowisko, dodatkowo gra w pucharach, gra w FIBA Europe Cup. Jest tych argumentów pod względem takim sportowym, klubowym naprawdę sporo, ale jednak cała reszta bywa czasami obciążnikiem, bywa czasami rzeczą, której nie da się przeskoczyć. Słyszeliśmy już nieraz, czy nieoficjalnie, czy oficjalnie, sytuacje, czy historie o zawodnikach, którzy już mieli się decydować na przyjście do Włocławka, ale jednak na końcu zrezygnowali, no bo sprawdzili, gdzie jest ten Włocławek, jak duże to jest miasto, jakie tam są możliwości i tak dalej, i tak dalej. Bronisław Wawrzyńczuk mierzy się z tym i to efektem tego jest to, że we Włocławku nie ma już chociażby Jakuba Garbacza, który nie chciał czekać na wydarzenia we Włocławku, który chciał po prostu iść do pewnego środowiska w Gdyni i nie ma tak naprawdę uzupełnienia tej luki, jeśli chodzi o rotację polską, bo jest dodany tylko i wyłącznie na ten moment Krzysztof Sulima. Anwil walczy na tym rynku wolnych agentów, polskich wolnych agentów, ale tych wolnych polskich agentów jest coraz mniej i raczej nikt nie wygląda na to, aby się wychylał do tego, aby grać we Włocławku. Aaron Cel z kolei ma tych argumentów naprawdę wiele pod względem takim życiowym, no bo do Warszawy łatwo jest kogoś namówić, żeby przyjechał, bo możliwości jest naprawdę cała masa, jako mieszkaniec Warszawy mogę to potwierdzić, więc rodzina na pewno czułaby się w Warszawie naprawdę bardzo dobrze. Do tego środowisko, klub także zorganizowane naprawdę profesjonalnie, wszystko pod względem organizacyjnym tutaj się zgadza. Natomiast problemem Aarona Cela obecnie jest trochę mierzenie, czy może problemem to za dużo powiedziane, ale Aaron Cel trochę teraz widzę, że zaczyna mierzyć się z pewną krytyką, czy z pewnymi opiniami na temat tego, że mm, że podpisuje w klubie swoich kolegów, można tak to powiedzieć, swoich znajomych, że tylko odgrzewa nazwiska, które były na karuzeli P L K. No i już niejednokrotnie widziałem takie wpisy, które mówiły, no właściwie po co ten Aaron Cel jest w tej Legii, skoro i tak wszyscy są wybierani z P L K, skoro i tak do wszystkich byłby dostęp, skoro i tak in, kto inny mógłby takie decyzje podejmować jak Aaron Cel. I tutaj chcę trochę się podzielić z Wami swoimi przemyśleniami, przemyśleniami, które są zdecydowanie w kontrze do tego stwierdzenia, że Aaron Cel jest gościem, który teraz wybiera według jakiegoś takiego klucza po swoich kontaktach w telefonie i ta jego praca nie ma jakiejś takiej wielkiej wartości, bo trochę to wygląda z zewnątrz, jakby grał w jakiegoś menadżera i ta liczba nazwisk była ograniczona. Oczywiście, że jest tak, że pewnie Aaron Cel ma mniej kontaktów w telefonie niż Bronisław Wawrzyńczuk. Pewnie obejrzał mniej meczów innych zagranicznych lig niż Bronisław Wawrzyńczuk. Pewnie jego notes taki scoutingowy jest zdecydowanie mniejszy niż notes Bronisława Wawrzyńczuka, ale to nie zmienia faktu, że robotą G M-a nie jest do końca skautowanie, nie jest do końca wybieranie czy szukanie perełek na rynku. Oczywiście w takim klubie jak Legia pewnie będzie prędzej czy później za to odpowiedzialny, bo wątpię, żeby Legia zatrudniała swojego skauta, ale przede wszystkim Aaron Cel ma za zadanie zbudowanie jakiejś takiej długofalowej wizji dla tego klubu i uważam, że powoli idzie mu to naprawdę dobrze. To, że w swoim pierwszym roku bierze do tego zespołu ludzi, których zna, których jest pewien i od nich zaczyna budowanie tego składu, moim zdaniem jest to raczej przejaw mądrości, wyrachowania, a nie y, jakiejś takiego lekkomyślności czy y, pójścia na łatwiznę. To, że Aaron Cel wybrał Ivicę Škelina na trenera, to jest ruch naprawdę bardzo dobry, bo Ivica Škelin nie tylko jest kolegą Aarona Cela, czy znajomym Aarona Cela, nie chcę też tu jakoś mocno wchodzić w ich relacje prywatne, y, ale jest też przede wszystkim szkoleniowcem, który osiągał w ostatnich latach naprawdę całkiem niezłe wyniki. I jakikolwiek klub w Polsce nie zatrudniłby Ivicę Škelina, to raczej byśmy ten ruch chwalili. Zatrudnienie Andrzeja Pluty czy Dominika Grudzińskiego to też są ruchy, które już od, odkładając finanse na bok, yy, ruchy, które byśmy pochwalili. Andrzej Pluta to jest przyszłościowy ruch, kontrakt podpisany przecież nie tylko na jeden sezon, więc yy, jeden z największych polskich prospektów, zawodnik, który będzie szedł w górę, podpisany w Legii, chyba dobry ruch. Dominik Grudziński, jeden z najbardziej gorących zawodników na rynku, jeśli chodzi o wysokich, podpisany. Ojars Silins, jeden z najlepszych obrońców, najwszechstronniejszych skrzydłowych w naszej lidze, podpisany. Mate Vucic, zawodnik, który jest maszynką do zbierania, który myślę, że pokazał, że może grać na naprawdę wysokim poziomie, jeśli chodzi o polską ekstraklasę, podpisany. Wydaje mi się, że w tym składzie, o jeszcze odpuszczenie Raya Cowelsa, to też trzeba zaliczyć jako decyzję dyrektora sportowego. Wydaje mi się, że naprawdę ciężko jest się przy, przypieprzyć, przyczepić do tych ruchów Aarona Cela, jeżeli jedynym argumentem jest to, że on zna tych zawodników, a nie sprowadza tutaj nowych, no to ten argument moim zdaniem jest Niecelny. Sam w przeszłości bywałem gościem, który marudził, kiwał nosem trochę, kręcił nosem trochę na te odgrzewanie kotletów, na to, że nie mamy nowych twarzy w naszej lidze, że to wszystko kręci się trochę we własnym sosie. Natomiast po pierwsze trochę się z tego wyleczyłem, zwłaszcza kiedy w lidze zostają zawodnicy naprawdę wyróżniający się, typu Silins czy Vucic, a nie zawodnicy, którzy się mm, niekoniecznie w niej wyróżniali, potem ponownie dostawali pracę. Trebasej chociażby był takim przykładem. Gościu, który w Polpharmie niekoniecznie się wyróżniał i potem dostał kontrakt w Anwil Włocławek po jakimś tam czasie. No nie. Jeżeli już celować, to właśnie w takich ludzi jak Silins czy, czy Vucic, którzy mają pewne fundamenty, którzy będą pod pewnym względem pewni. Więc po pierwsze wyleczyłem się z tego oceniania, że odgrzewanie kotletów to jest coś niefajnego. Po drugie, rynek też jest trochę inny obecnie, to znaczy jest taki, że tych zawodników do wyboru jest naprawdę bardzo mało. Trzeba pamiętać o tym, że w G League są teraz pieniądze i G League to jest brama do N B A nawet na jakiś krótki kontrakt, a jednak większość amerykańskich zawodników chce po prostu spełniać marzenia i chce wybiec na parkiet N B A, nawet jeśli by miałby to zrobić na kontrakcie dziesięciodniowym. Koledże zaczęły płacić, to znaczy gracze biegający na parkietach N C A A dostają pieniądze za grę tam i wcale niekoniecznie musi im się palić do tego, aby opuszczać Stany Zjednoczone i jechać do Europy i próbować się przebijać gdzieś od tych słabszych lig. W Azji płaci się bardzo dobrze i naprawdę Europa ma teraz problem, bo nie jest tak wcale łatwo znaleźć zawodników z poziomu sześciu, ośmiu, dziesięciu tysięcy dolarów i żeby był jakiś gigantyczny wybór wśród tych zawodników. Nie dziwię się więc, że Aaron Cel jako G M, trener Ivica Škilin jako ten zespół cały Legii w pewnych sytuacjach wolą pójść w coś sprawdzonego, a niekoniecznie w kota w worku. To jest w miarę dla mnie oczywiste i ta argumentacja, że Aaron Cel idzie, po, idzie na jakby po tej naprawdę niskiej linii oporu, idzie na łatwiznę, uważam, że jest nietrafiona. Dajcie znać, jak waszym zdaniem radzi sobie Anwil i Legia w trakcie tego off-season. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. No i dodatkowo możecie nas wesprzeć. W, w opisie znajdziecie link do postawienia na wirtualnej kawy. Gorąco Was do tego zachęcam. Na dzisiaj to tyle. Cześć, do zobaczenia.